Cześć, mam na imię Krzysztof, witam na kanale Specialized Warsaw. Przedstawię Wam dzisiaj nowego Cruxa. Nowy Crux to najlżejszy rower gravelowy na świecie. Rama bazuje na konstrukcji roweru Aethos. W specyfikacji S-Works waży 725 gram, wersja nie S-Works 825 gram. Poprzedni Crux ważył 900 gram. Opony, które się mieszczą w rowerze, to nawet 47 mm, czyli mamy tutaj bardzo duży prześwit, aby rower mógł jeździć w jeszcze szerszym spektrum warunków. Jeżeli preferujemy oponę przełajową, zgodną z limitem UCI 33 mm, oczywiście mamy tutaj bardzo dużo miejsca na błoto, jeżeli chcemy startować na przykład na jednym rowerze. Natomiast opony gravelowe, najbardziej popularne w tym modelu 38 mm, Pathfinder Pro, Tubeless Ready. Opona Pathfinder zbiera najlepsze opinie, jeżeli chodzi o szybką oponę gravelową, o dosyć solidnej budowie. Napęd w tym rowerze grupy SRAM Rival AXS XPLR. Specjalna przerzutka z tej serii współpracuje z kasetą 1044, co zapewnia bardzo szeroki zakres przełożeń. Przodu tarcza o 40 zębach. Można podjechać pod długie, strome podjazdy w cięższym terenie oraz nie powinno zabraknąć twardego przełożenia na długich, szutrowych prostych. Rower jest wyposażony w kierownicę serii Adventure. Ma ona 119 mm dropu, reach 70 mm, flara wynosi 9 stopni. Zwiększono dzięki temu ergonomię i wyjściowo rower jest przystosowany bardziej pod jazdę gravelową niż stricte przełajową. Rower jest wyposażony także w sztycę Terra, w pełni wykonaną z włókna węglowego. Model siodełka to Power Expert na prętach tytanowych. Rower jest wyposażony w trzy mocowania koszyka na bidon. Opcjonalnie można także zamontować przednią przerzutkę jedynie w wersji elektronicznej.
Just floats over the rocks, slides into the sand. Super responsive bike.
Rower jest dostępny do obejrzenia w sklepie Specialized Warsaw na Ponczowej. Mamy także model z wcześniejszej kolekcji, także jest to doskonały moment na początku listopada, aby zaopatrzyć się w rower przełajowy, bądź jak nazywany jest nowy Crux, rower gravelowy, ale bardzo lekki, i zacząć swoją przygodę na szutrach. Dajcie nam lajka, wciśnijcie subskrypcję, dzwoneczek, jeżeli chcecie być na bieżąco z materiałami. Do zobaczenia na gravelowych bądź przełajowych ustawkach w tym sezonie i na wiosnę. Do zobaczenia.
Daj nam lajka.